Nie, nie, ja nie oszukuję.
Ja... jedna minuta czterdzieści pięć sekund.
Na bungee! Nie! Jeju, kto ty to zrobił?
Jest! Ja nie wiem, kto to budował.
Ja tego nie chcę!
Co?
A ja tego nie chcę! Nikt teraz nie będzie mógł skakać na bungee. Dom, o, dom od Karol pięć dwa pięć
Ja na chwilę... Ej, tepnijcie się do mnie, ja idę do mojego domu, do kopalni, co?
Dom od Karol pięć dwa pięć dwa.
Idziecie do mnie?
Kto mu pozwolił wejść na mojego serwa?
Komu?
I przez jego dom, przez jego dom ktoś może zabić na tym bungee.
Ja go zbanowałem. Ja go zbanowałem. Ja zbanowałem go. Bo on mi wyklinał.
Nie no, ja muszę oszukiwać, bo przez ten dom Karola to po prostu mi się tu ludzie zabiją.
Co? Co? I ktoś zbudował wielkiego creepera, jak latałem. Wiecie? Wiecie, że ktoś zbudował wielkiego creepera?
I małe. On jest mały.
Co?
Kudłaty, dżem, reperuje wszystkie graty. Reperuje graty stare. Żomo. Kurde. Wyślij to.
Kopyta ci walą.
Nie.
Kto przeklnął? Dlaczego przeklnąłeś?
No to bo ty...
Wiesz, że na YouTube to zobaczą? Policja nas będzie sprawdzać. Nie mnie.
To inne szydełko trzeba zrobić.
Tra la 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 tra la la la. Gdzie my idziemy?
Damian, a ty mi wyświetliłeś, że nie masz mikro.
Ja idę do kopalni.
Czekaj.
Tylko, które przechowała, żeby ten...
A! pięć minut, osiem. Ja pięć minut.
Mhm.
Tylko że babku nosisz ten telefon.
Okej.
A się wiesz, za... Dobra.
No na game modzie.
Telefon.
Zaraz sobie zbiorę moje jedzonko. Bo ja mam swoją farmę. Wy nie możecie zbierać, bo ja mam własną farmę. Później nasiona sobie.
O Jezu.
Ja też. Teraz nagrywam na pewno. A. Co?
No i od nic nie zrobić.
Au! Gdzie? A, Wojtek. Ciekawe.
Dawid do mnie dzwoni. A na czarnej?
Co? Ja.
Czekaj.
Odbierny.
Ja?
Odebrałem.
No to dobrze.
Już.
Co?
Mama, a ty wiesz, jak się nagrywa przez tata?
Zrobi taki żart. Ja też mam podobny.
Mm. Nie.
O. Co? Ja? Ja przez aukcjon. Ja przez coś innego. Ja mogę nagrywać sześć godzin. Jak nie będzie dużych lagów, to...
To nie wolno.
Ja nie wiem, widok z góry.
Co to pisał? A nie wiem. Kurde.
Ja nie.
Okej, co tu pisze? Od czerwonej linii się rozpędza, a na czarnej już się skacze.
Co?
Dobra. Woohoo!
A!
Wow!
Tepnął się, a ty spadasz.
A.
Ja idę do mojego domku.
I.
Mojego nowego domku, dużego.
Au.
Nie.
Au.
Mogę sobie nurkować bez okularków. Jaki lag był teraz. Ja cię.
O, dodaj do rozmowy.
Szymon.
O.
Y, to Martyna. Się Martyny zapytaj. E, a czemu? Jezu, nie bądź taki. Mhm.
I jeszcze jak włącz, włączysz na Skype'a, to ktoś, ktoś cię zaprosi, prawda?
Co? Co?
I teraz mnie zaprosili, bo miałem taką samą nazwę, co na Skype'ie. Tak sa, taki sam użytkownik.
Co? Nie.
Nazwą.
Nie? Jakby co mnie nie było. Ja się rozłączę, ale potem chcę pogadać z Szymonem.
To jest na razie pierwszy odcinek. To jest pierwszy odcinek.
Ja nie nagrywałem. Nagrywałem dziesięć minut.
Drugi odcinek zaś dziesięć minut.
Szymon, chcę ci coś powiedzieć. Możemy na osobności. A ja chcę Szymonowi podać serwa. Poza tym ja o, o, a ja na Szymona czekałem, bo jego mama mi powiedziała, że będzie o trzynastej, ja cały czas czekałem.
Co?
Ja też czekałem. To trzy, dwa, jeden. Siemanko. Coś tam, Loleka ze mną jest.
Szymon pięć dwa pięć dwa.
Okej.
Czemu ja mam dwa?
Co?
Aha, no bo moja mama.
Ja nie kończę, to nie muszę.
Nie no, ja te wszystkie itemy wywalam.